Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Piotr ponownie. Słuchajcie, jest szósta trzydzieści rano i idziemy biegać. To znaczy dzisiaj nie będę biegał, tylko pokażę Wam przynajmniej częściowo trasę. Jak będzie kamerka, to będzie ona cała pokazana, a dzisiaj e, chcę nakręcić takich kilka fragmentów, żebyście zobaczyli sobie, że ta moja trasa to nie jest jakiś tam szczery las i nic się nie dzieje, ale coś tam po drodze się zawsze mija i jakieś takie ciekawsze momenty Wam po prostu pokażę, ciekawsze miejsca. Także oglądajcie dalej, nie uciekajcie. No witajcie ponownie, nie wiem jak to będzie widać, ale tak wygląda ulica, najbardziej dziurawa ulica w Aleksandrowie Kujawskim, niestety, na której ja mieszkam. Te hałasy to ktoś tam drewno tnie, jak co rano. I słuchajcie, e, po wyjściu z domu mam do przejścia jakieś pięćset metrów i już jestem w lesie. Będę robił takie króciutkie e, fragmenciki jakby, bo nie wiem na ile bateria mi starczy. No i cóż, po pięciuset metrach asfaltowa droga się kończy. Zaczyna się normalna, jakaś taka płytowa i las, a później już tylko żużlówka i piaszczyste drogi. Pierwszy fragment drogi wygląda tak. E, słuchajcie, nie tylko boki są zielone, ale i góra również, jak widzicie. E, no cóż, zawsze chciałem w wielkim mieście mieszkać, także sporo mieszczuchów na pewno w tej chwili mnie ogląda. Zazdroszczę Wam z jednej strony, mieszczuchy, jak najbardziej, dostępności do wszystkiego, e, imprez i tak dalej, bliskości do różnych ośrodków kultury i tak dalej, ale po tych wszystkich latach mieszkania w, na takich obrzeżach małego miasteczka już bym się chyba nie zamienił, naprawdę. Już bym się chyba nie zamienił. Pierwszą ciekawostką, którą mijam, jest tak zwanie potocznie zwana szkółka leśna. Normalnie się to nazywa gospodarstwo leśne. Tutaj wszystkie drzewka są hodowane, jeżeli ktoś się wam z Was zastanawia. Za chwilę zacznie się chyba, tak jest. Są teraz podlewane, chociaż zanosi się na deszcz, ale może te chmurki z tyłu, nie widzicie ich, ale są potężne chmury. Muszę tu kiedyś przyjść z aparatem i zrobić jakieś dłuższe naświetlenia. W słońcu musi to wyglądać super. O.
O kurde! Czy mi się wydaje, czy tutaj... Aha, ciekawe, czy doleci woda tutaj, zaraz zobaczymy. Na razie tylko powietrze się z tego wydobywa, to jest dosyć blisko. No słabiutko, coś słabiutko. Widocznie ciśnienia nie starcza, albo wody nie starcza po prostu na coś takiego. Wiecie co? Zawsze chciałem zrobić tutaj sesję ślubną. I ja kiedyś zrobię. Będzie to wymagało pewnie, no, jakiejś tam gotóweczki danej pracownikom, ale sesja ślubna po środku czegoś takiego. Dobra, pokażę wam z oddalenia, jak to wygląda. Część z was zastanawia się, dlaczego z boku ja mam tam zawsze jakieś hasło, co ty robiłeś, grubasie, albo coś takiego. Słuchajcie, chodzi o to, żeby was zmobilizować po prostu. Zawsze tam piszę, że ja dzisiaj na przykład przebiegłem dwa kilometry, a co ty robiłeś, grubasie? I jeżeli jest wśród was ktoś, kto zawsze na to pytanie od- będzie odpowiadał, no dzisiaj nic nie robiłem, albo dzisiaj tam na przykład byłem, e, no nie wiem, leżałem sobie w łóżku, to w końcu przyjdzie mu ochota i kurczę, na, pew- na któreś z kolei moje pytanie odpowie, a ja dzisiaj przebiegłem pięćset metrów i też nie jest tak źle. I właśnie o to mi chodzi. No właśnie, dobra, idziemy dalej, kurczę. Tak to wygląda z boku. Nie wiem, na ile to będzie widać. Kiedyś, słuchajcie, była tu tylko i wyłącznie drewniana stara szopa, ale kiedy weszliśmy do Unii, nie wiem, jakieś pieniążki chyba się pojawiły i mamy teraz dosyć fajnie wyglądającą szkółkę, te budynki i tak dalej. Niestety maszyny zostały z poprzedniej jeszcze ery. Nie wiem, czy widzicie tego, nie wiem, co to jest za ciągnik, jakiś tam ciapek. Eee, no cóż, hmm. Może i na to przyjdzie pora. Od głównej drogi odbijam. Tutaj w jeszcze taki bardziej gęsty las. Także jest jeszcze fajniej. Tutaj akurat nigdy nie biegnę, ponieważ jest zbyt nierówna nawierzchnia i po prostu bolą mnie stawy. Jednak e, tutaj za bardzo dostaje organizm. Tutaj taka ciekawostka. Jakby ktoś marzył o własnej wyspie, <laughs> to do Aleksandrowa zapraszam. Kurde, przepraszam, że tak chwieję tym, ale komary strasznie tu gryzą, jak się człowiek zatrzyma. Eee, no cóż, trochę buńczuczne stwierdzenie, jeżeli chodzi o tą wyspę. Zwłaszcza, że rzeczka ma jakieś cztery pięć metrów szerokości. <laughs> Dobra, kontynuujemy.
Słuchajcie, po przejściu około dwóch kilometrów, w linii prostej to jest mniej, ale moją trasą jest to jakieś dwa kilometry. Dochodzimy do z pozoru, a z pozoru niepozornego, do dosyć niepozornego miejsca. Ten mały mostek, a pod nim niewielka rzeczka o nazwie Tążyna. E, nie byłoby w tym nic specjalnego, ale jest to miejsce jak najbardziej historyczne. I tutaj chyba zaczną się moje wszystkie historyczne, terenowe vlogi. Oczywiście czekam na kamerkę, już się zdecydowałem na kamerę Sony Action, dlatego że ma stabilizację obrazu. No a na razie tylko Wam pokazuję. Taka niepozorna stróżka. Mam nadzieję, że to ostrość ładnie złapie. Eee, kilka przygód miałem w dzieciństwie związanych z tą rzeczką, także na pewno to wszystko opowiem. Eee, otóż, moi drodzy, znajdujemy się w tej chwili na granicy dwóch zaborów. Zaboru pruskiego oraz zaboru rosyjskiego. No i zawsze jak jest granica, to kwitnie szmugiel, kwitnie jakieś, wiecie, nielegalne sprawy. Także sporo tu jest ciekawych rzeczy do opowiedzenia. Ludzie z wykrywaczami metalu sporo tutaj em, rzeczy wykopali ciekawych. No idziemy dalej, jestem już po stronie pruskiej, <laughs> krzyżackiej, jak to my nazywamy. I idziemy dalej w kierunku linii obronnych niemieckich z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ok. E, moi drodzy, znajdujemy się w pobliżu linii obronnych niemieckich z okresu drugiej wojny światowej. Jest tutaj niezwykle sprzyjający teren do obrony. Oczywiście kiedyś Wam bardzo dokładnie to wszystko pokażę. E, są tutaj rowy przeciwczołgowe, są punkty oporu, także betonowe. Zaraz jeden z nich Wam pokażę. Tutaj teren jest niezwykle, powiedziałbym, sprzyjający. E, tych drzew nie było, bo ja, ja pamiętam, znaczy zarośli może, te duże drzewa, nie wiem, one po wojnie na pewno zostały posadzone. No właśnie, obraz mi się trzęsie, kurczę, jakbym miał tą Sony, to tam prawie się nie trzęsie obraz. Chociaż tłuste ciało podobno tak trochę amortyzuje, także nie wiem, czy tam widzicie. Eee, ale pokażę Wam z innej strony. Jesteśmy w tym momencie, te, te zagłębienia, które tutaj widzicie, to już są okopy. Rowy przeciwczołgowe też będziemy mijać. Oczywiście co jakiś czas były tutaj bunkry, a raczej takie małe schrony typu Tobruk. Znawcy tematu wiedzą, o jeny, przepraszam Was za to. Znawcy tematu wiedzą, o co chodzi.
O, to są maleńkie okopy, słuchajcie. Nie wiem, czy to będzie widać w ogóle. Tutaj. I tutaj nie będę wchodził. Wiele opowieści wiąże się z tym bunkrem. Wyobraźcie sobie, jak cudowny był kiedyś to obiekt dla małego dzieciaka, który hasał. Tak jest, nie było iPadów, srajpadów. Hasaliśmy sobie. Jesteśmy tutaj e, w dosyć ciekawym miejscu. Ten bunkier będzie również opisany. Dobra, uciekam stąd, bo cholerne muchy. Ostatnio jak byłem na czołgu, użarła mnie końska mucha i cała ręka spuchnięta. Nie dość, że człowiek gruby, to jeszcze kurde łapa napuchnięta. A, tam dalej, nie będę wam tego pokazywał. O, nie widać nic. Jest stanowisko obserwacyjne razem z dużym bunkrem. To jest bunkier, który tam nawet śluzę posiada. E, tutaj droga, którą kiedyś biegałem, ale wydłużyłem tą trasę i idziemy w tą drogę. To, co tu widzicie, to jest chyba pierwszy rów przeciwczołgowy. Niestety, no, skali nie potrafię tego oddać, także musiałbym wejść do środka. Jest głęboki na jakieś dwa metry, szeroki na jakieś cztery metry i ciągnie się naprawdę na dosyć długą odległość. No chyba że dałem ciała i to w ogóle nie jest żaden rów przeciwczołgowy, tylko ktoś sobie tu po prostu to dla zabawy wykopał. E, dalej, jeżeli pójdziemy... A, nie dopowiedziałem wam, że jest to, moi drodzy, te linie obronne Niemcy zrobili po to, aby zatrzymać ewentualne natarcie radzieckie, które miało iść na Toruń. A jak to naprawdę było, to się oczywiście <laughs> dowiecie w przyszłości. Eee, no, a tu już nic ciekawego. A, tu jest najgorsza część tej trasy, ponieważ znajdujemy się, nie wiem, czy tu tory będziecie widzieli, pewnie widzicie. Jest to trasa, jeżeli ktoś pociągami dużo jeździ, to na pewno jechał tędy. Jest to trasa z Warszawy do Gdańska, czyli linia kolejowa, no bezpośrednie dwa miasta najbliższe to jest z Włocławka do Torunia i odwrotnie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Cóż jeszcze mogę powiedzieć, kurczę. Aha, no pewien dyskomfort jest tutaj, jak jeżdżą pociągi. Ta trasa przebiega moja bardzo blisko tej linii, także potrafi niezły kurz osiąść na człowieku.
E, no dobra, tu jest chyba jeszcze jeden rów przeciwczołgowy gdzieś. Niemcy najeżyli ten teren. Naprawdę, jak wam go dokładnie pokażę, zobaczcie, jest idealnie usytuowany, jeżeli chodzi o obronę. Tutaj zaczynają się takie delikatne wzgórza. E, no i cóż, na szczycie tam, widzicie, jak byłem mały, to w ogóle tutaj nie było tych drzewek praktycznie, to były takie do kolan zaledwie dzieciaka tam powiedzmy kilkuletniego. Chodziło się tutaj na maślaczki, ponieważ te brzuski, za tymi brzuskami jest... Mm, o, tak to wygląda. Kurczę, normalnie to jest dosyć wysokie i strome, natomiast jak widzę teraz na aparacie, to to w ogóle nie wygląda. Także, no, wiecie, dałbym wiele, żeby mieszkać w ciekawej okolicy, ale jak już zdecydowałem się robić te, te vlogi jakby, no to będę pokazywał to, co mam, no. Zazdroszczę ludziom, którzy gdzieś tam w Stanach mieszkają albo w jakichś naprawdę puszczach czy tak dalej. Mają co pokazywać. No, te Kujawy tutaj. O, tutaj macie znak. Zaczyna się zewnętrzna strefa poligonu wojskowego, artyleryjskiego poligonu wojskowego Szkoły Artylerii z Torunia. E, o czym mówiłem? Aha. No chciałbym pokazywać coś fajnego. Natomiast no, no takie okolice, jakie tutaj są, będziecie widzieć. E, nie będę w każdym filmie mówił, mam nadzieję, że wam się podobało, nie nudziliście się. Po prostu jak się będziecie nudzić, to śmiało piszcie w komentarzach, co mam poprawić, gdzie chodzić i tak dalej, i tak dalej. Ja się do tego będę stosował. Jest to część mojej odchudzającej terapii. Dzisiaj cała trasa pewnie mi zajmie przejście z dwie i pół godziny. I to jak na grubasa jest, uważam, całkiem, całkiem sporo. Bo nawet przejście, chociaż dzisiaj w ogóle nie pobiegnę, to nawet przejście tej trasy jest, no jest naprawdę, troszeczkę tych kalorii się spali. Dobra, nie ględzę już, bo już o dupie Maryny zaczynam.